Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że to wcale nie twoje ciało zawodzi, ale twoja głowa? Prawda jest taka, że stres, pośpiech i codzienna presja mogą kraść twoją energię seksualną, nawet jeśli tego nie zauważasz. A jeśli kiedykolwiek czułeś lęk w łóżku, ten strach przed tym, że coś pójdzie nie tak, nie jesteś sam. Tysiące mężczyzn doświadcza tego każdego dnia, szczególnie ci, którzy dźwigają ciężar pracy, odpowiedzialności i intensywnego tempa życia. Ale dobra wiadomość jest taka, istnieje droga, żeby to zmienić. I właśnie dziś ci ją pokażę. Wyobraź sobie sytuację. Wracasz do domu po ciężkim dniu, głowa pełna zmartwień, myśli nie przestają biec, a gdy przychodzi moment bliskości, ciało odmawia posłuszeństwa. To nie znaczy, że jesteś słaby, że straciłeś swoją męskość, ani że musisz od razu sięgać po tabletki. To proste. Twoja głowa jest w trybie alarmowym, a kiedy tak się dzieje, ciało nie reaguje. Stres aktywuje układ nerwowy odpowiedzialny za przetrwanie, ten sam, który przygotowuje cię do ucieczki albo walki. A ten system absolutnie nie łączy się z przyjemnością. To tak, jakbyś próbował prowadzić samochód z zaciągniętym hamulcem ręcznym. I wtedy zaczyna się niebezpieczny cykl. Pierwszy raz czujesz strach i może ci się nie udać. Drugi raz już zaczynasz z lękiem, pamiętając, co się wydarzyło wcześniej. To tylko zwiększa napięcie. Efekt? Jeszcze więcej niepowodzeń, jeszcze mniej pewności siebie, jeszcze więcej obaw. I nim się obejrzysz, jesteś uwięziony w błędnym kole, które nazywamy lękiem przed wydajnością. Ale spokojnie. Rozwiązanie nie jest magiczne, ale jest proste. Pierwszy krok to zrozumieć, że przyjemność i bliskość nie pojawią się wtedy, gdy twoja głowa walczy przeciwko tobie. Aby przerwać ten cykl, musisz zacząć od podstaw. Oddechu. Może brzmi banalnie, ale nauczenie się głębokiego oddychania, wypełniania brzucha powietrzem i powolnego wypuszczania obniża tętno i uspokaja umysł. Zrób to kilka minut przed intymnym momentem, a poczujesz różnicę. Kolejny krok to nauczyć się być obecnym. Jeśli myślisz, że znowu zawiedziesz, jesteś w przyszłości. Jeśli wracasz do tego, co się stało wcześniej, tkwisz w przeszłości. Głowa musi być w teraźniejszości, a technika, która w tym pomaga, to uważność. W praktyce jest to proste. Poczuj dotyk, zapach, każdy szczegół chwili. Im bardziej jesteś skupiony na tym, co tu i teraz, tym mniej miejsca zostaje na lęk. I nie możemy zapomnieć o codziennych nawykach. Dobry sen, ograniczenie alkoholu, lekka aktywność fizyczna, a nawet rozciąganie pomagają ciału być gotowym. Zrelaksowane ciało wysyła sygnał pewności siebie. A pewność siebie to fundament wszystkiego.
Jest jeszcze jedna rzecz, o której wielu mężczyzn zapomina. Komunikacja. Jeśli nie mówisz o swoich obawach, presja tylko rośnie. Rozmowa z partnerką o tym, co czujesz, zdejmuje z ciebie ogromny ciężar. A gdy presja spada, przyjemność rośnie. Opowiem ci historię. Jeden z moich klientów był dyrektorem, ciągle w podróży, ogromna presja w pracy. Powiedział mi, mam wszystko, ale kiedy wracam do domu, czuję, że nie mam nic do zaoferowania mojej żonie. Był uwięziony w lęku. Po tym, jak nauczył się oddychać, zmienił kilka nawyków i otworzył się w rozmowie, jego życie seksualne zmieniło się całkowicie. Powiedział mi, że nie tylko odzyskał długotrwałą przyjemność, ale także poczuł więź z żoną, jakiej nie miał od lat. To jest możliwe dla każdego mężczyzny, także dla ciebie. Transformacja, której szukasz, nie znajduje się w cudownej tabletce. Jest w panowaniu nad własnym umysłem. Kiedy umiesz kontrolować stres, uwalniasz energię, aby przeżywać przyjemność intensywnie, bez pośpiechu, bez lęku. I właśnie wtedy pojawia się prawdziwe połączenie, kiedy przestajesz się martwić o wynik, a zaczynasz naprawdę się oddawać. Chcę, żebyś po tym filmie wyszedł z jedną pewnością. Nie musisz żyć uwięziony w lęku. Twój umysł może być twoim największym wrogiem, ale może też być twoim największym sprzymierzeńcem. Wszystko zależy od tego, jak go trenujesz. Jeśli zastosujesz to, o czym mówiłem, oddech, uważność, dobre nawyki i komunikację, zmiana nastąpi. Jeśli to, co powiedziałem, miało dla ciebie sens, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem z kimś, kto tego potrzebuje. Bo wielu mężczyzn cierpi w milczeniu, a ten film może być ich pierwszym krokiem do przemiany. I pamiętaj, długotrwała przyjemność i prawdziwa więź nie znajdują się na zewnątrz, są w tobie. Wystarczy uwolnić moc swojego umysłu.